Ołtarz rodzinny. Dzień sto czternasty, dwudziestego trzeciego kwietnia. A Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez nie. Był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, przełożony celników, a był on bogaty. Pragnął on zobaczyć Jezusa, kto to jest, lecz nie mógł z powodu tłumu, bo był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na drzewo sykomory, aby go zobaczyć, bo miał tamtędy przechodzić. A gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę, zobaczył go i powiedział: Zacheuszu, zejdź szybko, bo dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. I zszedł szybko i przyjął go z radością. A wszyscy widząc to, szemrali. Do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Zacheusz zaś stanął i powiedział do Pana: Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś oszukałem, oddaję poczwórnie. I powiedział Jezus do niego: Dziś zbawienie przyszło do tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Bo Syn Człowieczy przyszedł, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Ewangelia Łukasza dziewiętnaście, jeden do dziesięciu. Kiedy były prezydent Roosevelt przyjechał do małego miasta, moje miasto jest zbyt małe dla niego. Lecz kiedy on przyjechał do New Albany, znajdującego się zaraz poniżej naszego miasta, ja myślę, że my mamy około dwadzieścia jeden tysięcy, a oni mają około dwadzieścia siedem tysięcy mieszkańców. I on zatrzymał się tam w swojej kampanii wyborczej. O moi drodzy, wszyscy zjechali się z okolicy, by zobaczyć pana Roosevelta. Otóż ja byłem taki jak Zacheusz, byłem zbyt mały. Więc abym mógł coś zobaczyć ponad tym tłumem, wszedłem na wzgórze. I ten pociąg zatrzymał się blisko rzeki, a on stał na platformie w tylnej części pociągu, by wygłosić krótkie przemówienie. Zaparkowałem więc mój samochód blisko jakiejś szopy i wyszedłem na szczyt tej szopy, aby coś zobaczyć. Pomyślałem, hmm, no wiesz, nikt nie wie, że ja jestem tutaj. Prawdopodobnie pan Roosevelt też nie wie. Lecz wcale na tym mi nie zależało. Pragnę jednak żyć tak, aby gdy Jezus przyjdzie, mógł mi powiedzieć tak, jak Zacheuszowi. Zejdź teraz na ziemię z tej szopy. Jestem pewien, że my wszyscy czujemy się w ten sposób, nieprawdaż? Niedawno pewien brat, który mi zwykle towarzyszył i urządzał moje kampanie, brat Baxter, on głosił wam właśnie tutaj w Chicago już wiele razy. On przemawiał, gdy były król George przyjechał z królową do Vancouver. Było to przedtem, nim został uzdrowiony. On miał wrzody w swoim żołądku oraz stwardnienie rozsiane i on nie potrafił niemal siedzieć wyprostowany. Mając jednak królewską krew, siedział tak, jakby mu nic nie dolegało, kiedy przejeżdżał ulicami.
A pan Baxter powiedział, że on po prostu stał tam i płakał, ponieważ przyjeżdżał tam jego król i królowa. Ja pomyślałem, o, jeżeli to sprawiło, że Kanadyjczyk był tak wzruszony z powodu ziemskiego króla i królowej, jakie to będzie, kiedy Jezus przyjdzie? Moi drodzy, gdy ja go zobaczę, kiedy go ukoronujemy jako króla królów i pana panów i będę słyszał wszystkie okrzyki Hosanna, gdy wszyscy odkupieni z wszystkich wieków będą stać na tej ziemi, śpiewając pieśni o odkupieniu i pieśni chwały, a dookoła ziemi będą stać aniołowie, mając pochylone swoje głowy, bo nie będą wiedzieć, o czym my mówimy. Oni nie zostali odkupieni. Oni nie potrzebują odkupienia. Oni nigdy nie upadli. Lecz my, którzy byliśmy upadłą rasą Adama, potrzebujemy odkupienia. Dlatego właśnie możemy śpiewać o tym, co to znaczy być odkupionym. On odkupił nas z powrotem Bogu swoją krwią. Czytaj dzisiaj Księga Kapłańska siedemnaście, Hiob pięć, Jeremiasz dziesięć, od jedenastego. Ewangelia Łukasza dziewiętnaście, jeden do dwudziestu ośmiu.